Witajcie, dzień dobry. Spotykamy się znowu i dzisiaj w naszym D K F-ie domowym opowiem Wam o filmie. Właściwie teraz będzie taki cykl filmów specjalnych, bo no słuchajcie, okazuje się, że jest cała taka masa filmów, które wciąż w jakiś sposób mi towarzyszą, wciąż są mi bliskie i czasem je oglądam. Nie wiem, ile razy już je oglądałem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, być może w życiu, może więcej. No czasem się, się, <laughs> się przyłapuję na tym, że włączę taki film, leci sobie gdzieś w tle, ja go doskonale znam i po prostu wyłapuję jakieś po, po części zapomniane, a po części niedosłyszane, a w ogóle nie widzę ekranu, tylko po prostu gdzieś sobie leci ścieżka dźwiękowa po prostu z tego filmu i ja, z filmu ja się nim po prostu rozsmakowuję w nim, znając go doskonale. Jednym z takich filmów jest film pod tytułem Ostatni kurs, film z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Co to jest w ogóle za film Ostatni kurs? To historia taksówkarza, którego gra tutaj Hans Kloss, czyli Stanisław Mikulski. To jeszcze jest, jest, jeszcze jest kilka lat przed tym, zanim otrzymał on tą znaczącą rolę i widać po nim, że bardzo, bardzo, ale to bardzo chce grać. Stanisław Mikulski jest tutaj taksówkarzem, który jeździ na zmianę ze swoim zmiennikiem i zdarza się coś złego. Okazuje się, że tajemnicza szajka, która przemyca ludzi przez granicę za pomocą statków, tak, przemyca ich gdzieś po prostu na zachód do Szwecji, ma swój tajemniczy plan i swoją funkcjonowania naturę. Zobaczcie historię, która zmroziła krew w żyłach w latach sześćdziesiątych. Ludzie naprawdę wierzyli, że są zdolni do wszystkiego przestępcy, chociaż ten P R L lat sześćdziesiątych był właściwie oazą taką idylliczną, bo okazuje się, że właściwie przestępstwo wówczas było właściwie tylko powszechne, ale bardzo, bardzo, powiedziałbym, powierzchowne i takie e, zupełnie nie na miliony, tylko powiedzmy, no właśnie, to był też problem propagandzistów, bo jak pokazać, że w tym dążącym do socjalizmu kraju dochodzi do jakichś złych poczynań, że są jakieś mafie, szajki wręcz. Nie, no można było najwyżej ukraść puszkę błękitnej emalii. Co ciekawe, w latach stalinowskich w ogóle nie można było, czyli powiedzmy dziesięć lat wcześniej, nie, nie wolno było w ogóle pisać, kręcić tego typu filmów, więc kiedy dziesięć lat później, w sześćdziesiątym trzecim roku udało się nakręcić Ostatni kurs, był, było to przyjęte jako coś niesamowitego. Zresztą film jest świetny, ma wspaniale zbalansowane role. Zobaczcie tam Emila Karewicza w roli jednego z bad boysów, ale oczywiście Stanisław Mikulski jest przykładnym, dzielnym obywatelem, który wraz z milicjantami będzie usiłował złapać złoczyńców, przemytników i także morderców. Wspaniały film, bardzo Wam polecam. To jeden z niewielu filmów w stylu noir. Ja uwielbiam te filmy, one były kręcone głównie w Stanach w latach czterdziestych.
Do nas dopiero ta moda właśnie dociera dwadzieścia lat później, kiedy mamy właściwie typowy kryminal, kryminal noir. Jest femme fatale, jest Nowhere Man Hero, czyli bohater znikąd, są policjanci. Co to jest w ogóle kino noir? To też warto kilka słów powiedzieć. Czasem o tym wspominam na D K F-ie, ale też warto w filmie. Słuchajcie, w latach czterdziestych wyodrębnił się taki nurt, który dopiero w kinie, w kinie amerykańskim, który dopiero nazwali Francuzi. Jak to możliwe, że Francuzi nazywają amerykańskie kino? Ano tak. W latach czterdziestych powstało w Stanach cała masa filmów, które były do siebie dosyć podobne, miały pewne założenia charakterystyczne. E, tak jak wspominałem, jednym z takich trzonów tych filmów noir e, to bohater, który jest albo nikim, albo jest detektywem, a może być też policjantem, albo przybyszem. Przeważnie jest to mężczyzna. E, napotyka on na swojej drodze złe i dobre kobiety, przeważnie zła kobieta, femme fatale, wyrządza mu dużo krzywdy, ale jest bardzo pociągająca. Oprócz tego są detektywi, są też policjanci oczywiście, no i źli ludzie. Tam jest wszystko czarno-białe. Są źli ludzie, dobrzy ludzie. Często źli ludzie noszą tajemnicze prochowce, które mogą postawić sobie kołnierzem do góry i zakryć swoją prawdziwą tożsamość. Tak to wygląda w kinie noir. Klimat jest mroczny, ciemny, przemykają gdzieś hukiem jakieś postacie i jest atmosfera niepokoju. Do tego niezwykle sugestywna muzyka. Humphrey Bogart to jeden z ikon tego, tego stylu i Lauren Bacall. Oni często w duecie stworzyli mnóstwo ciekawych filmów. Bardzo je Wam polecam, a na naszym polskim rodzimym gronie na przykład Ostatni kurs to historia prostego, zwyczajnego taksówkarza, który wpada na trop tajemniczej szajki, która działa w Gdyni, w Gdyni Orłowie dokładnie, i każe zawozić swoich klientów na ulicę Zieloną osiem. Co skrywa się na ulicy Zielonej osiem, w tym tajemniczym adresie, który do dzisiaj w Gdyni Orłowie istnieje? Bo gdy do każdej taksówki wsiada tajemniczy klient, mężczyzna, często z walizką, i każe się zawieźć na ulicę Zieloną osiem. A bywa czasem różnie. Pada deszcz, jest noc i wszyscy korzystają z taksówki. Dlaczego? Przecież mogliby przyjechać autobusem, są wygodni, są zamożni, stać ich na to. A w P R L-u, w P R L-u, proszę Państwa, nie każdego było stać na taksówkę. Taksówka była dobrem rzadkim i drogim. A ci panowie robią to za każdym razem. Dlaczego? Bo chcą.
To dzisiaj historia, która wydaje nam się może trochę nieprawdopodobna, ale w P R L-u w latach sześćdziesiątych dyrektorzy byli, to byli ci źli. Przeważnie dyrektorzy garbarni byli po, po, podejrzewani o różne malwersacje. Rozmaici dyrektorzy, którzy często na państwowej posadzce potrafili zgromadzić całkiem pokaźne środki i chcieć prysnąć z nimi za granicę. W filmie Ostatni kurs zobaczycie właśnie polski klimat, klimat noir. Dla mieszkańców Gdyni, dla wszystkich mieszkańców Pomorza, ale też dla was wszystkich, którzy chcielibyście zobaczyć ten film, to kapitalne kino, którego w ogóle nie musimy się wstydzić. Słuchajcie, sześćdziesiąty trzeci rok, pan Jan Batory, dzisiaj mało znany już reżyser, który w jakikolwiek sposób nie został zapamiętany, tworzy film. Słuchajcie, ile to mi, mi, mija lat? Nie wiem. <laughs> Prawie siedemdziesiąt, tak? No tak, prawie siedemdziesiąt lat. Nie, jak to możliwe jest w ogóle? No tak. Za trzy lata będzie siedemdziesiąt lat. Nie, aż, aż nie mogę w to uwierzyć po prostu. pięćdziesiąt. pięćdziesiąt, jakie siedemdziesiąt? Zawsze miałem problemy z liczeniem, wybaczcie. pięćdziesiąt lat, ale pięćdziesiąt lat sześćdziesiątego trzeciego roku. No nieważne. Film się ukazał w sześćdziesiątym trzecim roku, to jest moja kompromitacja, jeśli chodzi o dodawanie liczb i obliczanie dat. Mnóstwo lat minęło od tamtego czasu, a potrafiliśmy, potrafiliśmy zrobić filmy wtedy pięknie zbalansowane. Dlaczego? Myślę, że też podstawą tego jest książka i świetny scenariusz. Tutaj jest Maciej Słomczyński i Leopold Tyrmand. To są dwie postacie, które, jak podejrzewam, mieszały swoje paluszki w przypadku tego filmu, bo Leopold Tyrmand opisał podobną historię, a Maciej Słomczyński wydał książkę pod pseudonimem Kwaśniewski, który bywa podejrzewany właśnie o to, że on jest autorem scenariuszy. Często pisarze w P R L-u pisali dla telewizji, bardzo chętnie i dla filmu, bo były to świetne pieniądze. Książki sprzedawały się dobrze, całkiem, całkiem nieźle, ale na filmie się zarabiało. Zrobiło się jeden film, Leopold Tyrmand o tym wspomina, i można było być ustawionym na rok. Więc świetne pióro, świetny scenariusz, niezła realizacja i wspaniali aktorzy po prostu ten film tworzą. Serdecznie, serdecznie Was zapraszam na film Ostatni kurs. To kawał dobrego kina na wieczór w domu. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Do zobaczenia.